Gościem jest Inka Lewandowska. Inka jest trenerem medycznym. Powiedz, Inka, jak to się zaczęło, że zostałaś trenerem medycznym?
Wiesz co, to się zaczęło, jak ja byłam nastolatką tak naprawdę, ponieważ trenuję od bardzo dawna. Pierwszy raz na siłownię w ogóle zabrała mnie moja siostra, jak jeszcze byłam, się śmieję, gówniarzem, no bo tak naprawdę byłam jeszcze w podstawówce na początku gimnazjum, bo jeszcze wtedy było gimnazjum. I ja tak sobie zostałam, tylko nie mając zbyt dużo wiedzy na ten temat, jak trenowałam na początku, po prostu doprowadziłam do urazu kręgosłupa. Uraz kręgosłupa był na tyle silny, że zabierając mnie do szpitala, kiedy lekarz mnie obejrzał, zobaczył na wszystkie zdjęcia, na wszystko, co tam, na wszystkie badania, które robili, powiedział, że nie będę już chodzić, że jest na tyle duży uszczerbek tak naprawdę na tym kręgosłupie. Ja miałam paraliż lewej nogi i niedowład prawej stopy. Po prostu skończyło się to tak, że mój kręgosłup z bardzo dużą wadą postawy, na który na treningach nieświadomie dołożyłam ciężar, tak jakby można powiedzieć obsunął się, ponieważ mi się całkowicie spłyciła lordoza lędźwiowa, która ucisnęła na nerwy. I ja słysząc taką diagnozę jako wtedy 17-latka, nie widziałam zbyt dużej przyszłości dla siebie, ale mam cudowną siostrę. Mam cudowną siostrę, która jak usłyszała to, po prostu wysłała moje wyniki badań do najlepszego fizjoterapeuty, po prostu jakiego w życiu udało mi się poznać, do Marcina Wiśniewskiego. Marcin, podeślę ten link do Marcina, żeby wiedział, że jestem mu wdzięczna cholernie za wszystko. <laughs> I Marcin tak naprawdę postawił mnie w około 3 miesiące na nogi, gdzie była diagnoza, że ja już chodzić nie będę. Będę miała kawał sztucznego kręgosłupa i 12 śrub. Więc nie był to najlepszy omen, <laughs> jak to usłyszałam, ale jednak tutaj z pomocą się udało. Ja już tak naprawdę jako 17-latka, jeszcze przed 18 urodzinami byłam zmuszona zamieszkać sama i to wszystko działo się, kiedy ja już byłam na wynajętym mieszkaniu, kiedy po prostu nie miałam za bardzo wsparcia znikąd, więc tym bardziej w mojej głowie pojawiła się taka myśl, że kurde, no muszę dać radę, tak? I tutaj faktycznie ta wiedza Marcina, wszystko co on robił, jakie dawał mi też i prace domowe, zalecenia, na tyle pomogły, że obeszło się bez operacji i na tyle dało mi do myślenia, że uznałam, że chcę tak samo pomagać ludziom.
Że chciałabym w przyszłości też dawać nadzieję tym, którzy nie widzą jej zbyt dużo, bo właśnie lekarze, to nie jest tak, że ja mam coś do lekarzy. Ja ich szanuję bardzo, są bardzo potrzebną komórką społeczną, ale czasami straszą, bo dla nich taka diagnoza to jest coś oczywistego, ponieważ widzą badania, mają diagnozę i oni ją mówią, tak? Bez jakiegoś tam podejścia takiego humanitarnego, bym powiedziała, przynajmniej wtedy w moim przypadku. Mam nadzieję, że nie ma takich dużo przypadków, ponieważ lekarz, który mi to powiedział, następnie podał mi ręczniki papierowe i powiedział, może się pani przydać, jak pan ma histerię, tak? No to nie jest zbyt dobre podejście do pacjenta na pewno. I tak zaczęłam się uczyć. Po chwili tak naprawdę zrobiłam pierwszy kurs trenerski, wtedy to był kurs trenera personalnego podstawowy. Następnie doszkalałam się przez kursy i tak naprawdę przez naukę własną w domu, przez jakieś atlasy, różnego typu książki, nawet medyczne, ponieważ jestem wielkim fanem właśnie medycyny, całego działania ludzkiego organizmu, bo naprawdę ten mój przypadek sprawił, że ja zobaczyłam, że z tym ciałem można zrobić wszystko, że jeśli człowiek chce, to może zrobić wszystko. Ja w zeszłym roku stałam na scenie zawodów międzynarodowych z medalem i tak naprawdę przypominam sobie wtedy tą 17-latkę, która już myślała, że nigdy nie stanie na nogi, i przypominam sobie siebie sprzed roku na tych zawodach i mam wrażenie, że to są dwie różne osoby, wiesz? <laughs> I skoro z ciałem można robić wszystko i można pomagać innym, to tak naprawdę dlaczego nie? I w zeszłym roku postanowiłam zrobić uprawnienia trenera medycznego w Centrum Kształcenia Kadr Sportowych i tak naprawdę od tego wszystko się zaczęło, bo ruszyłam z kopyta, jak to się mówi. Ponieważ nie czując dużych ograniczeń w głowie, ponieważ wiem, co chcę robić, wiem, jak to robić i przede wszystkim wiem, że muszę się stale rozwijać, bo to jest coś. Ja tak czasami się śmieję, że nie możemy ufać temu, co przeczytaliśmy, musimy ufać, bo jeśli chodzi o ciało i różne wyniki badań na temat właśnie jego ruchu, tak, jego funkcjonowania, to one zmieniają się po prostu jak w kalejdoskopie. I jedne badania, które czytaliśmy w zeszłym tygodniu, mogą być już nieaktualne przez obalenie ich innymi badaniami, które na przykład zostały opublikowane dzisiaj, tak? Dlatego zawsze ufajmy temu, co czytamy, a nie temu, co czytaliśmy. I to jest bardzo <laughs> ważne, szczególnie jeśli chodzi o zdrowie. Kurczę, no i tak naprawdę, no to wszystko zaczęło się od tego, tak powiem ordynarnie, od walnięcia mojego kręgosłupa. <laughs> Bo gdyby nie to, to ja bym nawet nie pomyślała.
A posłuchaj, Inka, czy da się skutecznie ludzi prowadzić o Nile?
Online.
No, online.
Tak, da się ludzi skutecznie prowadzić online. Wiesz co, całą swoją działalność przeniosłam online w zeszłym roku, w marcu tak naprawdę. I widać zarówno po moich podopiecznych, jak i tak naprawdę dookoła można się rozejrzeć, bo to jest coraz bardziej popularne w tym momencie. Wiesz co, ja Ci powiem tak, specjalista jest ten sam, wiedza jest ta sama, tylko miejsce jest inne. Więc tak naprawdę odpowiednio dopasowane jesteśmy w stanie online zrobić dokładnie to samo, co robimy po prostu stacjonarnie.
Tak. Od czego powinna zacząć przygodę ze sportem osoba, która od czasów szkolnych nie miała nic wspólnego ze sportem?
Od początku. <laughs> Wiesz, to jest tak, jak się buduje dom. Zaczynamy od fundamentów. Ten fundament musi być stabilny. Całym takim fundamentem w naszym ciele jest gorset mięśniowy, tak zwany core, czyli to wszystko, co trzyma nas w pionie. Bardzo często osoby, które prowadzą tryb siedzący, tak, gdzieś tam tylko siedzą, dojeżdżają do pracy samochodem, no ale tylko mają ten core właśnie osłabiony. I zanim zaczniemy brać się za jakiekolwiek treningi, czy to siłowe, czy jakieś wytrzymałościowe, dobrze jest wzmocnić ten core, który po prostu zabezpieczy nam zarówno organy wewnętrzne, jak i kręgosłup. Tak naprawdę uchroni nas taki mocny core przed wieloma kontuzjami. A kontuzje nie są warte tego, <laughs> żeby oszczędzić, oczywiście mówię, troszeczkę czasu, tak? Dlatego, że ten core to jest tak naprawdę pierwsze te 3 miesiące, jeśli ktoś nic nie robił do tej pory, powinno się poświęcić na właśnie naukę ruchów, na taki trening mobility, czyli trening, który nam pozwoli po prostu zwiększyć zakres ruchów w ciele, który pozwoli nam pogłębić te zakresy, które mamy gdzieś tam poprzykurczane, bo zazwyczaj tak jest, jeśli nic się nie robi, i właśnie wzmocnić core. I bardzo często ludzie przeskakują to. Tak jakby zanim zbudują fundamenty, oni już stawiają ściany i kładą podłogę na ten rozlazły grunt. Nie, zupełnie nie. Zaczynamy zawsze, ale to zawsze od fundamentów.
A Inka, a powiedz, co robić w sytuacji, gdy klient nie lubi rodzaju aktywności zalecanego przez trenera?
Wiesz co, ja pracuję z ludźmi 1 na 1. Praca personalna, tak, czyli właśnie ja i klientka, dlatego że ja prowadzę kobiety głównie, jestem ja i klientka. Jeśli klientka nie lubi jakiegoś rodzaju ruchu, to staramy się znaleźć taki, który będzie jej odpowiadał. I to moją pracą jest to, żeby tę aktywność, którą ona będzie robić, dane ćwiczenia, dopasować tak, aby oprócz swojej efektywności one były przede wszystkim bezpieczne. To nie jest tak, że jest jakaś forma aktywności, którą trzeba robić. Oczywiście trening siłowy jest świetny, ponieważ pozwala nam wzmacniać mięśnie, pozwala nam zachować zdrową sylwetkę. Naprawdę to, co trzeba zrobić, jeśli klientka, pacjentka akurat w moim wypadku, jeśli pacjentka nie lubi danego ruchu, pomóc jej znaleźć taką aktywność i taki rodzaj jej, który będzie sprawiał jej przyjemność. Dlatego, że jeśli robimy coś, czego nie lubimy, to bardzo szybko się zniechęcamy. Skutkiem czego tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zadbać o to zdrowie, o tą sylwetkę, o postawę i zabezpieczyć naszego ciała na przyszłość, ponieważ to ma na celu taki trening medyczny przede wszystkim, nauczyć świadomości i wzmocnić to ciało, żeby na przykład w wieku 50 lat być sprawnym, 50, 60, 70, a nie żeby to ciało gdzieś tam się rozpadło. I jeśli na przykład nie lubimy tachać nie wiadomo jakich ciężarów, to szukamy jakiegoś innego ruchu, który będzie miał podobne skutki, ale będzie nam dawał satysfakcję z tego, że go wykonujemy.
A powiedz, a zumba, bieganie, nowe metody na poszczególne dyscypliny sportu pojawiają się co kilka miesięcy. To dobrze czy źle?
Wiesz co, dobrze i źle. <laughs> Tak naprawdę. Dobrze i źle. Dobrze, ponieważ ludzie mogą spróbować czegoś nowego, a to jest bardzo ważne. Nowe bodźce są ogromnie ważne. Tylko właśnie tak jak mówiłam o tych, ja zawsze mówię, jeśli chcemy iść na zajęcia grupowe, to przede wszystkim musimy najpierw upewnić się, że mamy odpowiednią postawę do tego, żeby nie zrobić sobie nimi krzywdy. I niestety, ale w naszych czasach to jest bardzo rzadkie. I później na przykład słyszymy, że ktoś poszedł na zumbę, ktoś poszedł na crossfit, czy ktoś poszedł biegać i teraz bolą go stawy, bolą go kolana, coś tam. To nie jest tak, że to są złe ćwiczenia. To jest złe ich wykonanie lub nieodpowiednie dobranie do jednostki. I na takich zajęciach grupowych bardzo ciężko jest dobrać do jednostki, ponieważ mamy 20 osób, to nie jest tak, że do każdego dane ćwiczenie będzie pasować, bo ktoś może mieć skoliozę, bo ktoś może być po jakichś operacjach, ktoś może mieć jakieś wzrosty pooperacyjne, może mieć właśnie jakieś dysfunkcje kolan czy bioder i w tym momencie jeden ruch może przesądzić o wszystkim.
A powiedz, co jeść, aby mieć siłę do treningu? Jaką dietę w ogóle stosować?
Wiesz co, najlepiej jeść wszystko i nie wmawiać sobie, że czegoś nie można. <laughs> Teraz mamy też taką dziwną modę na ograniczanie grup produktów, które wydają nam się niezdrowe. I ja mam takie powiedzenie. Są trzy rzeczy, których nie możemy jeść. To są gwoździe, członkowie rodziny i sąsiedzi. <laughs> Tych rzeczy nie wypada jeść, bo może się to źle skończyć. A reszta, jeśli nie mamy, powinna być przez nas przyswajana, tak? Wiadomo, jeśli ktoś ma nietolerancję laktozy, to nie je laktozy. Jeśli ktoś ma celiakię, to nie je glutenu. Jeśli ktoś źle czuje się po jakiejś grupie produktów, to dobrze by też było jeszcze dojść, dlaczego źle się po niej czuje i wtedy, jeśli nie ma wyjścia, jakoś unormowania tego, po prostu ją wykluczyć. Ale wszystkie te diety monoskładnikowe, czyli opierające się na jednym makroskładniku, Czyli mamy dietę białkową, dietę tłuszczową, dietę węglowodanową. To wszystko jest tak naprawdę męczenie organizmu na siłę, bo żadna dieta nie będzie przynosić nam efektów, jeśli nie będzie odżywcza. A dieta odżywcza zawiera wszystkie makroskładniki, zawiera mnóstwo mikroskładników, owoce, warzywa. Ograniczanie którejkolwiek z tych grup będzie wiązało się z niedoborami. A jeśli są niedobory, może dojść nawet do awitaminozy i tak naprawdę rozpadu tych białek, które budują mięśnie, które dają nam siłę. No i w tym momencie tak naprawdę sami robimy sobie krzywdę. Dlatego po prostu jeść wszystko, ale z umiarem. To jest tak uczę zawsze moje pacjentki, że możemy jeść wszystko. To nie jest tak, że nie można jeść cukru, to nie jest tak, że nie można jeść białej mąki, to nie jest tak, że nie można wypić sobie kawy z mlekiem, bo jeśli ktoś nie ma do tego przeciwwskazań,
A co robić, żeby jednocześnie uzyskać wymarzony efekt?
<laughs> wiesz co, to jest tak jak z dobrym związkiem. Jeśli masz dobry związek i przestajesz o niego dbać, to on nie będzie już dobrym związkiem. Więc zawsze liczy się cierpliwość i zaangażowanie. Tak jak mówiłaś o osobach, które gdzieś tam od podstawówki się nie ruszały, to przed takimi osobami jest naprawdę długa droga. I teraz co zrobić, żeby umilić sobie tą drogę? Przede wszystkim właśnie dobrać rodzaj aktywności, który jest bezpieczny, żeby nie prosić się o kontuzję i dobrać rodzaj aktywności, który się lubi. I wtedy, kiedy połączymy to z dobrym żywieniem, które da nam energię, które da nam zdrowie, jesteśmy w stanie zamiast zrobić z tego krótkoterminowy cel, na przykład 3 miesiące wyrzeźbię sobie pośladki, dajmy na to. I po tych 3 miesiącach ktoś ok, mówi fajnie, udało mi się troszeczkę podnieść te pośladki, to ja już przestaję. No i wtedy tak naprawdę, kiedy się przestaje, to w mgnieniu oka ten mięsień przestaje być ukrwiony, tak, bo tutaj mówimy po prostu o mięśniu pośladkowym, on już nie wygląda tak, jak wyglądał, jak się ćwiczyło. I tak naprawdę, jeśli obieramy jakiś cel, to dobrze jest obrać taki cel, który stanie się częścią życia. I ja tutaj z moimi pacjentkami zazwyczaj ten nasz cel to jest zadbać o zdrowie. Zdrowie nigdy nie wychodzi z mody. I zdrowie nigdy nie będzie przereklamowane. Duże pośladki kiedyś wyjdą z mody, gdzieś tam docięte brzuchy kiedyś wyjdą z mody, te wymodelowane ramiona możliwe, że wyjdą z mody. Zdrowie jako zdrowie ciała tak naprawdę nigdy w życiu nie przestanie być modne, bo to jest coś, co potrzebujemy do końca naszego życia. I w momencie, kiedy zamiast podchodzić właśnie do tego jako samo kształtowanie sylwetki, to powiedz sobie, okej, chciałabym wymodelować sylwetkę w taki i taki sposób, ale chcę zrobić to zdrowo, ponieważ chciałabym, aby to zdrowie było ze mną długo. Tak? Każdy mięsień ma swoją funkcję. Mięsień pośladkowy jest największym prostownikiem stawu biodrowego, czyli tak naprawdę już tutaj mamy zabezpieczenie kręgosłupa lędźwiowego, mamy zabezpieczenie całego stawu krzyżowo-lędźwiowego. Mięśnie naramienne pomagają nam dźwigać, nosić zakupy, mięśnie prostownika grzbietu, tak, mięśnie wszystkie te core pozwalają nam po prostu stać w pionie i skupić się bardziej na tym, jakie mamy możliwości fizyczne, długofalowe przy podejmowaniu treningu i kształtowania sylwetki, niż na tym tylko, jak będzie się wyglądać.
Co jeszcze byś chciała powiedzieć w ogóle swoim klientom, co do ciebie przychodzą?
Tak naprawdę zawsze mówię to samo. Dbaj o siebie, bo siebie masz jedno i tylko ze sobą na pewno będziesz do końca życia.
A lubisz ćwiczyć jogę?
Wiesz co, czasami mi się zbiera, ja jestem akurat fanką treningu siłowego i bardziej skupiam się na tym. Jeśli chodzi o jakieś mobility, czasami gdzieś tam wplotę z 2 razy w tygodniu przy treningu, żyć tętno, dajmy na to, tak? Więc możemy się wyciszyć przed snem na przykład taką jogą. To jest bardzo dobra opcja, ale znów trzeba dobrać odpowiednio ćwiczenia do jednostki, bo joga faktycznie jest dobrym ruchem, pomaga na wiele schorzeń, w tym kręgosłupa, ale każdy przypadek jest inny i to, że jedno ćwiczenie pomoże jednej osobie, nie oznacza, że drugiej nie zaszkodzi, więc zawsze patrzeć indywidualnie.
No nic, dziękuję Ci, że przyjęłaś moje zaproszenie i jeszcze raz życzę Ci szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego w tym nowym roku, żebyś zdrowa była.
A ja dziękuję bardzo za wyróżnienie, za napisanie do mnie, naprawdę strasznie się zdziwiłam, ale jest mi ogromnie miło i również cudownego, szczęśliwego roku.